Cześć, siemano. Dzisiaj mamy niedzielę, koło godziny dwunastej. Jakoś tak. Dzisiaj mamy w ogóle niedzielę. A wczoraj, w sobotę mi się okociła ta samica barana francuskiego szarego. Tam ma gniazdko. I teraz właśnie niedawno yy, sprawdziłam to gniazdo, bo jeden maluszek tu leżał w rogu. Miała ostatnio jednego, tak pamiętacie. Nawet to zaraz wam pokażę. Tutaj jest ten maluch, jeśli właśnie on. Ta samica się okociła właśnie wczoraj. Urodziła dwanaście sztuk aż. Dosyć sporo. Jeden tutaj troszkę był już zmarznięty, to włożyłam go do gniazda. Pewnie powinien przeżyć. Dobra, nie będziemy jej denerwować, bo się denerwuje samiczka. No i tutaj co ostatnio wam nagrywałam odcinek z tych siedmiu młodych, już takie są. Spore kruche, cztery, cztery są podobne do samca. Całe madagaskarowe. No i trzy są takie. Będą na sprzedaż, ale jeszcze troszkę. Bo jeszcze piją mleczko od matki. Muszę im zaraz przynieść jeść, bo już zjadły. Dam im na południe troszkę jedzonka. No i teraz tej samicy damy odpocząć, bo dosyć chudawa jest. To damy jej odpocząć, jak odsadzimy te maluszki. No i później, jak już będą spore, pójdą na wszystkie siedem sztuk na sprzedaż z tych baranków. Sorry za psy, ale ludzie tutaj jeżdżą barynczkami konno i po prostu psy szczekają na to, na nich. No i jeśli ktoś, ktoś by był zainteresowany, też mam jajka od kurek na sprzedaż. Większe takie po piętnaście, takie mniejsze po dwanaście. Jeśli ktoś by był zainteresowany, pisać w komentarzach. No i tam mam samiec, samica, samica, samica. To są do dalszej hodowli też.
No i o, tutaj są te kurki, co były w oborze. Chodzą z tymi takimi też rosa mieszańcami. No i ktoś jakby był zainteresowany jajkami, pisać w komentarzu lub na grupie yy, łódzki hodowca królików i kur. Tam proszę pisać też. No i będę kończyć. Na razie, do następnego. Cześć.